Dobry wieczór. Jestem na bazie, tankuję auto i ogień na tłoki dalej. Dzień dobry moi kochani widzowie. Dawno się nie odzywałem, bo znowu byłem bardzo długi czas w Polsce. No i co? I nic takiego się nie działo. I wróciłem na szlak, no i znowu chciałem tutaj wam pokazać moje przygody w pracy. Także pozdrawiam wszystkich moich widzów. No i miłego oglądania. Dziś wybrałem się, znaczy się wysłała mnie firma do takiego naszego stałego klienta. I do niego zawsze fajny dojazd był z głównej drogi. Zaraz przy samej głównej drodze skręcało się w uliczkę i się do niego podjeżdżało. No i co? Uliczka rozkopana jest, zamknięto jest droga. I nie było żadnej informacji, nigdzie nie zauważyłem, że są jakieś objazdy. I ja teraz tak patrzę na mapę, nie ma żadnej drogi. Musiałem jechać dalej. Na głównej drodze, jak znalazłem takie małą boczną drogę, to na-, zawracałem normalnie. Zawróciłem i jadę z powrotem i patrzę, gdzie by tu szło wjechać. I tą drogą, co teraz jadę, którą tutaj widzicie na tym filmiku, to to była droga całkowicie zamknięta do samochodów ciężarowych. Tam z-, na głównej drodze jest znak, że trzy i pół tony. I ten znak jest przez jakiś czas teraz przekreślony, nie zwróciłem na niego uwagi. I jest dopuszczone, że można ciężarowym autem jechać i autobusy mogą tamtędy jechać. No i ten, no i co? No i jadę do klienta. I tylko wiadukt był i wąski taki przejazd, ale na szczęście wiadukt jest na tyle wysoki, że normalnie wysokie auto przechodzi. Także widzicie, tak wygląda czasami sytuacja. Takie niespodzianki człowieka spotykają. No i trzeba się z tym zmagać. No ale kolejna przygoda, bo chociaż fajna miejscowość, fajne widoki, fajne budynki, lubię takie oglądać. Ale no co, dosłownie parę metrów brakło i co? I trzeba było kombinować. No ale udało się, już do klienta mi tutaj zostało jakieś, nie wiem, czterysta metrów. Teraz będzie przejazd kolejowy. Zobaczymy, czy będzie otwarty. Nie, zamknięty jest. Będę musiał poczekać troszeczkę. No i po lewej stronie będę mieć klienta. Także widzicie, tak czasami wygląda droga i dojazd do klienta.
Jestem dzisiaj w takiej fabryce Philipsa na załadunku. I tu jest taka budka. O. I w tej budce trzeba było się zarejestrować. Tam trzeba było guzik wcisnąć, wydrukować sobie taki bilecik. Na tym bilecie jest numer wybity, dzisiejsza data i ten. I jest tutaj wyświetlacz. I gościu mi powiedział, że jak na tym wyświetlaczu się wyświetli numer mojego tikietu, to obok będzie pisało rampa, pod którą mam podjechać. Takie tu jest rozwiązanie. Także teraz siedzę, czekam, aż się wyświetli mój numer. Podjeżdżam pod rampę, załadunek i ogień do klienta. Zapomniałem dodać, że e, trzeba wcisnąć guzik, wydrukować tikiet, tam jest narysowane po kolei, a potem trzeba przycisnąć tak jakby taki domofon i tam są trzy przyciski. Pod jedne ja zły przycisłem, bo było Anlieferung, a drugie było Abholung i miałem przycisnąć Abholung, no ale przycisnąłem to pierwsze. Babeczce mówię, że chcę ładować, a ona mówi, że ten następny guzik trzeba przycisnąć. Ja mówię, dobra, dziękuję bardzo. No i przycisnąłem następny, powiedziałem spedycję moją, jak się nazywa. No i on mówi autonumer, podałem autonumer. No i powiedział, że w kabinie czekać, także tak to jest tutaj rozwiązane normalnie. O, budka sobie stoi, że dość, dość łatwo, dość łatwo jest to do obsłużenia i tam się zmieniają cyferki na tym blacie. Już któraś firma, już w, byłem już w takich firmach, gdzie właśnie takie są rozwiązania. W niektórych dawają pagery, a w niektórych właśnie są takie wyświetlacze. Wygodne to jest. Także sobie siedzę i czekam. I co tutaj narzekać? No co tutaj narzekać? Kurczę, za te pieniądze nie ma co narzekać. Taki ładunek, wszystkiego w bród. Tak, tutaj są gdzieś jest cetel. Tu pisze Bochum. A, dobra, jest, jest naklejka Bochum. O, i kartofle wiozę, i tuje wiozę, i kwiatuszki, i plastiki. Kurczę, normalnie. Ale gościu mnie przeszkolił, bo się zacząłem martwić, czy będę wiedział, gdzie co idzie. Ale jest, tutaj jest, gdzie tu pisze Bochum. Do Bochum idzie, dobra, czyli będę wiedzieć. Bochum, naklejka jest, jest, dobra. To jest drugi klient, a do pierwszego zaś będzie ładowane. I do klienta się przyjeżdża z taką paletką. Ona jest leciutko. A jeszcze miałem teraz jednego klienta, co była jeszcze lżejsza paleta. Ta ile waży? Zaraz zobaczymy, ile waży. Ta waży siedemdziesiąt siedem kilo. Paleta. O, siedemdziesiąt siedem kilo. A teraz miałem klienta, gdzie paleta ważyła trzydzieści pięć kilo.
<laughs> Parę puszek tylko. I tak wygląda. No i jeszcze mam jednego klienta. Resztę wszystko jest do jednego. I finito. Tak wygląda robótka. I co tu się przejmować? Nie wiem, co tu złego w tej robocie jest. Czasami człowiek się spoci, ale ja myślę, że to wszystko jest na zdrowie. Mój telefon liczy mi kroki, także z największą radością robię tę robotę, bo mi się naprawdę podoba. No ale nie każdemu to pasuje. W Polsce to prawdopodobnie by się wyprzedziło taki traktor, nie? Podwójna ciągła. W Polsce by się wyprzedziło, ale tutaj normalnie trzeba grzecznie jechać. Jeżeli on będzie jechać pięćdziesiąt kilometrów i będzie cały czas linia ciągła, to trzeba będzie grzecznie za nim jechać pięćdziesiąt kilometrów. Czasami jest taki znak, na którym jest narysowane, że traktor można wyprzedzić, ale tu akurat nie można, bo tutaj jest po drugiej stronie dwa pasy, o, jest rozszerzona droga i tutaj nie ma takiej możliwości. Także na razie póki co muszę jechać grzecznie za nim. Tutaj jest do lewo skrętu, no tu jakbym miał kopyto, to bym dał radę, ale no nie mam kopyta, mam ciężko, to muszę za nim grzecznie jechać. A chyba już, chyba już zjeżdża. No, to nie ma tak źle. Nawet długo to nie trwało. Długo nie trwało. No i teraz reszta drogi jest dla mnie. <laughs> No, tu jest ograniczenie trzydzieści na godzinę od godziny dwudziestej drugiej do szóstej rana. I trzeba bardzo na to zwracać uwagę, dlatego że tu w tych miejscowościach są fotoradary. O, teraz minąłem fotoradar. I to potrafią być po dwa, po trzy i po cztery fotoradary w jednej miejscowości. W dzień to jeszcze źle nie ma, bo, bo widać wszystko normalnie. No ale mimo wszystko trzeba uważać. No, w dzień można jechać pięćdziesiąteczkę, a w nocy trzydzieści, bo tu głównie chodzi o to, że no, ludzie śpią i tutaj musi być cisza. No a tutaj jest trzydzieści, gdzie całą dobę obowiązuje. Przez, widzicie, sto pięćdziesiąt metrów, trzydzieści całą dobę, bo tu o wyjazdy wąskie, ciasne uliczki i, i, i tak do skrzyżowania właśnie trzeba jechać trzydziestką. Także tak tutaj jest. Trzeba na to bardzo zwracać uwagę.
Bo w Polsce wiem, że się ignoruje znaki i normalnie na trzydziestce jeżdżą osiemdziesiąt i sto, na pięćdziesiątce jeżdżą sto trzydzieści, kurczę. No jak byłem na urlopie w Polsce, to wszyscy mnie wyprzedzali. Wiadomo, że nie jechałem idealnie równiutkie pięćdziesiąt, zawsze tam te pięć więcej, osiem maksymalnie, to i tak mnie wyprzedzali w terenie zabudowanym. Także byłem zdziwiony bardzo, bo niby ponoć mandaty strasznie podrożały w Polsce, że już majątek kosztują, a i tak ludzie się nie boją i, i jadą na żywca. A poza terenem zabudowanym, no to już wolna Amerykanka. Także nie wiem, mówią, że jakieś drony są, że dronami monitorują wszystko. Nie wiem, tyle co ja jeżdżę do Polski jeszcze nie widziałem, żeby gdzieś kogoś zatrzymali. Tylko kurczę, każdy jedzie ile tylko fabryka da. No to tyle chciałem pokazać i powiedzieć, jak to jest ważne. Na pewno żeście słyszeli, moi kochani widzowie, ostatnio o takiej bardzo głośnej aferze, która no poszła w eter na cały świat, głośne się zrobiło, o tych w polskiej firmie, która jest tam spod Krakowa, pod Bielnika Małego, taka miejscowość pod Krakowem. I kierowcy, głównie tam byli Gruzini i kierowcy z Uzbekistanu, się zmówili, zgrali się i wszyscy się zjechali na parking blisko tam Darmstadt, w bok autostrady numer A pięć i urządzili protest. I kurczę, powiem wam, że jestem w szoku, że jeszcze są firmy, które nie wypłacają. Niektórzy myślą, że e, jak jest obcokrajowiec, to można go wykorzystywać, bo on się nie poskarży, bo gdzie się ma poskarżyć? I zobaczcie, podoba mi się ta solidarność kierowców, że jednak potrafili, tylko dziwi mnie to zachowanie tego szefa firmy, że woli ponosić straty, wynajął aż kurczę detektywa z całą ekipą. Przecież to są koszty niesamowite wynająć detektywa i taki kawał drogi jechać, zapłacić. Na wypłaty nie ma, ale na kurczę detektywa pieniądze są. No nie mogę tego zrozumieć. Szkoda mi tych kierowców, ale też im kibicuję, że jednak walczą o swoje. Bo zauważę, że tak, my Polacy, to jak tak się posłucha naszych kierowców, to tylko dużo marudzą na radiu C B albo na parkingach, jakie to wszystko chojraki są, że zablokują drogę, tamto, siamto, a jak przyjdzie co do czego, to potem każdy cicho siedzi jak trusia. Francuscy kierowcy też są bardzo tacy ostrzy, że też się tam nie szczypają.
No i tak to widzicie wygląda, także normalnie no szkoda, szkoda, że jeszcze się znajdują takie firmy, które okradają kierowców. No ale co, takie jest życie, także chciałbym tutaj tym filmikiem i tym akcentem pożegnać się z wami. Do następnego filmu. Pozdrawiam was, moi kochani widzowie, bardzo, bardzo serdecznie. No i ci, którzy planujecie zmiany w swoim życiu, szukacie zawodu kierowcy i dobrej firmy, żebyście się modlili w tej sprawie, a Pan Bóg na pewno was zaprowadzi, tak jak mnie, i znajdziecie firmę, w której będziecie się czuć szczęśliwi, zadowoleni. Przede wszystkim mówię do tych, którzy mają pasję jeździć tak jak ja. Także pozdrawiam was i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku.